No nic, słuchajcie, to chodzi o to, że bo mamy, słuchajcie, taki okropny problem. Okropny problem polega na tym, że TikTok dzisiaj ma taką zwiechę, że nie można robić łączonych live'ów. Przynajmniej ja też nie mogę i Monika, z którą miałem dzisiaj porozmawiać, niestety też nie może robić łączonych live'ów. To słuchajcie, bo idea była taka, żeby dzisiaj pogadać o spowiedzi. <laughs> Taki był dzisiaj pomysł. Więc słuchajcie, to jeżeli masz jakieś pytania, kwestie dotyczące spowiedzi, to dawaj teraz i uwaga, korzystaj z tej aplikacji teraz na dole do zadawania pytań, a ja spróbuję, no właśnie, wszyscy mają zero obserwacji, a ja będę próbował na te pytania w jakiś sposób odpowiedzieć. Spowiedź online ojca Rydzyka to interesuje wiele osób. Nie ma czegoś takiego. Jest jakaś fejkowa, trollowa strona, która istnieje chyba od lat 90. w ogóle, bo ja ją pamiętam jeszcze z początku lat 2000. Ta właśnie podszywająca się pod ojca Rydzyka i mówiąca o spowiedzi online. Nie ma czegoś takiego jak spowiedź online. Spowiedź tylko przed księdzem, w konfesjonale, albo na przykład na spacerze, czy na pielgrzymce. To jest spowiedź. Nie ma czegoś takiego jak spowiedź online. A czy co jeżeli spożyłem komunię świętokradzką, mam się z tego spowiadać? Oczywiście jak najbardziej. Nie, to jest kategoria grzechu ciężkiego. Święty Paweł o tym mocno mówi, że przyjmowanie ciała pańskiego niegodnie sprowadza na nas karę. Więc no, najlepiej jak najszybciej po prostu pójść do spowiedzi i powiedzieć o tej sytuacji. No pewnie to nie jest komfortowe, tak, powiedzieć o tym, że taka rzecz zaszła. I po prostu na przyszłość tego nie czynić, nie? Więc kiedy się wydarzy jakiś grzech, to nie z rozbiegu iść do komunii, tylko tak człowiek iść do spowiedzi, pojednać się z Panem Bogiem i potem spokojnie do komunii pójść. Pytanie, dlaczego, a raczej skąd się wzięła spowiedź do ucha? Dawniej była ogólna. <laughs> Dawniej nie było żadnej. Mianowicie spowiedź to było tak, chrzest gładzi każdy grzech. Potem natomiast, jeżeli zgrzeszysz, to jesteś wyłączony z kościoła. Więc nie było czegoś takiego jak spowiedź. To było pierwszy, drugi wiek. Natomiast ponieważ był to czas prześladowania Kościoła i wiele osób pod takim no, groźbą ekskomunikacji, czy po prostu byli ekskomunikowani, bo pod groźbą jakby utraty życia odchodzili od Kościoła, to był grzech apostazji.
No to jakby dano możliwość, żeby raz w życiu móc dostać jeszcze takie odpuszczenie grzechów. Natomiast to się związało z kilkuletnią pokutą. Więc jeżeli ktoś chciał dostać takie odpuszczenie grzechów, to kilka lat pokutował. Natomiast spowiedź taka do ucha, czyli w konfesjonale, pojawiła się, myślę, że to jest VI, VII wiek chyba, a konkretnie za sprawą mnichów na Wyspach Brytyjskich. Stamtąd się to wzięło. I potem to się rozszerzyło na cały Kościół. Czy ksiądz może zdradzić grzechy spowiadającego się zabójcy albo przestępcy? Nie może. Tak samo jakiegokolwiek grzechu, nie? Czyli jeżeli dziecko przyjdzie i mówi, że ukradło batonika i przyjdzie ktoś, powiedział, że zamordował kogoś, to ani jednego, ani drugiego ksiądz nie może zdradzić. Znaczy, co to znaczy, że nie może zdradzić? To nie może powiedzieć, że ta osoba powiedziała to i to. Nie? Czyli innymi słowy, ja mogę powiedzieć, że na przykład była kiedyś taka spowiedź, gdzie ktoś powiedział to i to. Ale i to nie jest zdrada tajemnicy spowiedzi. Natomiast jeżeli ja powiem, że ktoś konkretnie coś takiego zrobił, no to wtedy już tak, nie? Co się dzieje, kiedy taki ksiądz wydał, czy właśnie, zdradził tajemnicę spowiedzi? Ma nałożone wszystkie kary. Znaczy on wtedy nie ma prawa korzystać ze sakramentów, nie ma prawa sprawować sakramentów, jest pod najcięższą ekskomuniką, którą może zdjąć tylko Stolica Święta. Czyli jeżeli on by chciał być na nowo przywrócony do działalności jako ksiądz, to musi się wyspowiadać. Ksiądz, który go spowiada, pisze pismo do Watykanu, że przyszedł pewien człowiek, też nie może zdradzić kto, który pragnie powrócić, jakby zrobił takie i takie zło, on pragnie, żeby z niego ściągnąć wszystkie kary kościelne. I umawia się, ten ksiądz się umawia z tym drugim księdzem, że na przykład ma przyjść za miesiąc. Nie, za miesiąc przychodzi, Watykan odsyła odpowiedź, że na przykład zdejmuje mu te wszystkie kary, ale za pokutę musi zrobić to czy to. Muszę się spowiadać z czegoś, jeżeli uważam, że to nie jest grzech. No, czyli ja rozumiem, że jest jakiś konflikt sumienia, tak? Czyli z jednej strony, nie wiem, to jest na przykład ma morderstwo, tak? Przykazania mówią, nie można zabijać, nie? A ja sobie myślę, a ja tak nie uważam. <laughs> A ja uważam, że można mordować. No to to mówi o tym, że to, co powinienem najpierw zrobić, to się nawrócić, nie? Czyli spotkać na nowo Chrystusa, nie? Bo jeżeli widzę, że między moim sumieniem a tym, co mówi mi Pan Bóg, jest jakiś rozdźwięk, to tak naprawdę ja mam jeszcze dużo do zrobienia w mojej wierze. Więc oczywiście jak najbardziej wyspowiadać się z tego, ale nie tylko, nie? Bo jeżeli moje sumienie jest tak uformowane, które mówi, że przykazania, nie wiem, które mówi, że nie, to nie jest nic złego, to co mi Bóg mówi, że jest złe, To znaczy, że ja muszę mocno zainwestować w ogóle w relację z Panem Bogiem. Natomiast pytań aktualnie mam napisane, że jest ponad 100 nieodczytanych, także <laughs> czy z autoagresji należy się spowiadać? To jest bardzo trudny temat, bo znaczy szkodzenie sobie, tak, to jest coś złego. Nie szkodzenie sobie to jest coś złego. Natomiast z drugiej strony zwykle jest tak, że autoagresja jest no, związana z jakimś cierpieniem, nie? Znaczy najpewniej tam jest jakiś problem, który dobrze by było rozwiązać ze specjalistą. Więc jeżeli ktoś ma taki problem, to koniecznie skontaktować się ze specjalistą, który będzie w stanie ci pomóc rozwiązać ten duży problem, który tam może w twoim sercu czy w twojej głowie jest. No bo nikt z nas nie jest powołany do tego, żeby samemu sobie szkodzić, nie? Albo żeby przez autoagresję rozładowywać swoje frustracje czy swój ból. Spowiedź w domu przed Bogiem, a nie przed księdzem grzesznikiem, takim samym jak ja, nawet większym. Tak, każdy jest grzesznikiem, każdy człowiek jest grzesznikiem. Kto mi odpuszcza grzechy? No definitywnie mi odpuszcza grzechy Pan Bóg. Natomiast uwaga, my odpuszczenie grzechów mamy dzięki temu, że jesteśmy w Kościele, czyli dzięki temu, że jesteśmy we wspólnocie, bo Bóg dał swoje sakramenty właśnie wspólnocie. Więc dzięki temu, że ja w tej wspólnocie jestem, to Bóg przez sakrament może mi grzechy odpuścić. To, że ja się spowiadam przed księdzem, jest właśnie znakiem tego, że ja w tej wspólnocie jestem. Czyli dzięki temu Pan Bóg może mi właśnie grzechy odpuścić. Więc spowiedź właśnie w taki sposób, czyli przed księdzem, bo dzięki temu ja mogę przystąpić do sakramentu miłosierdzia. A co jeżeli przychodzę do spowiedzi z tym samym grzechem? Czy mogę nie dostać rozgrzeszenia? Znaczy, jeżeli jest tak, że nam się na przykład jakiś grzech powtarza, nie? I widzę, że za każdym razem jest to samo, nie? No to tak, przede wszystkim Pan Bóg nie męczy się przebaczaniem. To nie jest tak, że ktoś zrobił już taki turbo wielki grzech, że nie może, że po prostu Pan Bóg już mu nie odpuści. Nie? Tym razem już mu nie daruje. Nie ma czegoś takiego. Pan Bóg się nie męczy przebaczaniem. Więc jeżeli ja nawet codziennie będę przychodzić z jakimś grzechem, to Pan Bóg mi wybaczy. Czasami oczywiście jest tak, jeżeli jakiś grzech mi się tak jakoś często powtarza, to dobrze jest się zapytać, dlaczego tak jest, nie? Czy to jest tylko kwestia mojej woli, że ja postanowiłem sobie, że <clears throat> mam za słabą wolę, żeby się z czegoś poprawić, a może jest tak, że ja Wlazłem w jakiś kontekst, który mnie po prostu prowadzi do złego, nie? Przykład, mam jakichś znajomych, często ich spotykam, ale jak się z nimi spotykam, to zawsze mnie to prowadzi do jakiegoś zła. Więc jaki z tego wniosek? Zmień znajomych. Po prostu. Jeżeli oni cię prowadzą do zła, to zmień znajomych, bo nie warto się z nimi kolegować. Więc warto się w takich sytuacjach pytać, dlaczego jest tak, że ja akurat w jakieś zło po prostu ciągle włażę. O. Grzech przeciwko Duchowi Świętemu. Proszę o wytłumaczenie. To jest tak. Bóg nie przebaczy ci, jeżeli ty nie żałujesz. Nie? Czyli to nie jest tak, że Bóg ci wejdzie z buta do serca i mówi tak, teraz ci wszystko wybaczę. No po prostu trzeba się nawrócić, tak? Czyli trzeba chcieć, żeby Bóg mi wybaczył. Co to jest? I Bóg przez całe życie człowiekowi przypomina, że go kocha. Bóg człowiekowi przypomina, że jest dobry, że możesz do Niego przyjść, że On ci wybaczy. Natomiast i to mówi ci w twoim sercu Duch Święty. To właśnie ci mówi Duch Święty. Co to znaczy zgrzeszyć przeciwko Duchowi Świętemu? Nie dać wiary w to, że Bóg chce mi wybaczyć, nie? Czyli, że ja na przykład mówię już nawet w momencie śmierci, nie właśnie w momencie śmierci, mówię, że ja nie chcę, żeby Bóg mi wybaczył. Nie chcę Bożego miłosierdzia. Wiem, że Bóg jest dobry, ale nie chcę, żeby mi wybaczył, no to wtedy Bóg na siłę mi do serca nie wejdzie. I to jest właśnie grzech przeciwko Duchowi Świętemu. To nie jest tak, że raz mi się zdarzyło, nie wiem, zwątpić w Boże miłosierdzie, albo raz mi się zdarzyło zwątpić w to, że Bóg jest dobry i wtedy już zgrzeszyłem ciężko i już mi Bóg tego nigdy nie wybaczy. Nie, mówimy o czymś takim, że ja u kresu swojego życia, kiedy Bóg mi mówi o tym, że jest dobry i że chce mi wybaczyć, że ja wtedy Mu odmawiam i mówię Mu, że nie chcę spotkać się z Jego miłosierdziem. Wtedy to można mówić faktycznie o grzechowi przeciwko Duchowi Świętemu. Czy uważa ksiądz, że spowiedź jest dzisiaj tylko mechanizmem społecznym? To jak to jest, abyśmy czuli się wyspowiadani, byli skłonni do refleksji? Ja myślę, że spowiedź w ogóle ma wiele wymiarów, nie? Ma wymiar psychologiczny, ma wymiar społeczny, ma też wymiar religijny czy teologiczny. I oczywiście na poziomie psychologicznym, jak sobie wejdziecie na naszą stronę wyzwanie i9.pl, to jest tam artykuł właśnie o spowiedzi okiem psychologa.
To jest jasne, że to wpływa na nasze wnętrze, nie wpływa na naszą psychikę i daje nam jakąś formę ulgi psychicznej, nie? Oczywiście, bo jesteśmy ludźmi. Od strony społecznej też oczywiście może mi coś dać, bo na przykład wcześniej nie mogłem się ustawić w kolejce ludzi, którzy szli po komunię, a teraz już mogę. Jest to jakaś forma mechanizmu społecznego. Natomiast to, o co tak naprawdę tutaj chodzi, to chodzi o łaskę, czyli o to, że Bóg może moje serce uzdrawiać. Tam, gdzie moje serce było zaorane przez różne grzechy mojej nikczemności, to Bóg przychodzi ze swoją łaską jako dobry lekarz. Więc o to by chodziło. Nie? To jest kluczowe gdzieś tam, jeżeli chodzi o spowiedź. Katolik może grzeszyć, bo go rozgrzeszą, a ja muszę być dobrym człowiekiem cały czas. <clears throat> To jest bardzo ciekawe, bo ja myślę, że kiedy człowiek spotyka się z Panem Bogiem, to spotyka się z jakimś światłem. Duch Święty przychodzi do serca człowieka jako światło. W świetle widać więcej. I dzięki temu, że człowiek pozwala Panu Bogu oświetlić swoje serce, to będzie w stanie zobaczyć, właśnie też zobaczyć swój grzech. I co się może okazać? Że to tak naprawdę nie jest nic strasznego, że ja zgrzeszyłem. Bo Bóg nie chce mnie za mój grzech ukarać. To nie jest tak, że Bóg kocha tylko tych, którzy są piękni, ładni i uczesani, ale też tych, którzy są rozczochrani, a tym bardziej tych, którzy nie mają co na głowie rozczochrać. I teraz jest tak, że Bóg nas po prostu kocha, nie? Ja przychodzę do spowiedzi, żeby Bóg mnie z grzechu uleczył, a nie żeby mi wystawił fakturę, którą mam zapłacić, nie? Więc właśnie, jeżeli ja na przykład nie widzę grzechu w moim życiu, to proś o Ducha Świętego. Proś, żeby Bóg cię przekonał do swojej miłości. A kiedy On przyjdzie, to da ci światło, ale jak zobaczysz swój grzech, to to jest ważne, bardzo istotne, że nie będziesz, będzie głupio, nie? Będzie głupio. Natomiast Bóg za nasz grzech nas nie potępia, Bóg nas za nasz grzech nie poniża, Bóg nas z naszego grzechu ratuje. I to jest ważna sprawa. Jak się spowiadają księża i u kogo? Czy musi to być ktoś wyższy stopniem? Ja powiem taką sytuację. Kiedyś jestem na wyjeździe z moimi współbraćmi i jednego wieczoru tak sobie myślę, kurczę, dobrze by było do tej spowiedzi jednak pójść. Wychodzę z pokoju, pukam do kolegi, mówię, ej, masz stułę? No, a umiesz obsługiwać? I mówię, to weź mnie wyspowiadaj. Skończyliśmy spowiedź, on mówi, słuchaj, to teraz łap ty i słuchaj mojej spowiedzi.
Ksiądz się spowiada po prostu drugiemu księdzu. Jak często? Ja się spowiadam raz na miesiąc. Jest to związane też z moim kierownictwem duchowym, czyli ja też potrzebuję pomocy kogoś, żeby mu opowiedzieć o tym, co się działo w moim życiu. I też się przy okazji wtedy spowiadam. Nie? Chyba że oczywiście znajdzie jakaś ważna okoliczność, wtedy spowiadam się po prostu. Mam współbraci, z którymi mieszkam w domu. No i właśnie, zapukać do kolegi obok i mówię, ej, umiesz spowiadać? To weź spróbujmy. Widzimy się jutro. Fajnie, że byliście dzisiaj. Niech Pan, że byłeś ty, że ty byłaś dzisiaj. Do zobaczenia, do jutra. Z Panem Bogiem. Pa.